Tam nie da się zebrać ich myśli w jakąś całość, nie ma żadnej idei.
Ale filozof Palikot nie ratuje sytuacji.
Pan profesor ciągle
Pani Środa też nie ratuje, bo ona jest na łatkę feministki jednak wojującej, ona w kółko ma tylko te in vitro. I, i, i prawda taka jest, że ja panią Środę bardzo kiedyś szanowałem jako panią filozof i etyk, a dzisiaj niestety jak się wpadła w ten taki wór feministyczny, przy, ostatnio się chociaż, przepraszam, zafarbowała sobie włosy, staje się znowu kobietą.
No bo zamawiają ją.
Możliwe, że zacznie myśleć z powrotem.
jej, jej traktat o in vitro był, był bardzo dobrym traktatem.
Jest to prawdopodobne.
Ale przepraszam, ale jej daje to dochody.
Mhm, tak.
To przecież wszystkie... E...
Dobrze, ja widzę tam, zdaje się, że
Tak, można. To ja chciałabym, bo tutaj a propos feminizmu, to, to zapraszam do dyskusji po.
Ja wiedziałem, że tak będzie.
Natomiast jeżeli ja się boję pewnych uproszczeń, ja nie, reprezent, nie jestem filozofką, nie filozofuję w tym sensie, reprezentuję inne nauki, nauki o zarządzaniu. Natomiast ja boję się takich uproszczeń w postaci stawiania pewnej kontry na jednym biegunie filozofów, a na drugim tego świata, który dzisiaj jest naznaczony tą McDonaldyzacją chociażby i gdzieś tam e, powiedzmy nie mówi o aksjologii, prawda, nie stanowi tej aksjologii, nie zadaje tych pytań, tego dobra prawdy, o której pan profesor dziś mówił. Zatem czy my nie zauważamy tutaj pewnej prawidłowości, że świat się specjalizuje i te osoby, które kiedyś wybierały się na powiedzmy studia z filozofii, dzisiaj wybierają inne kierunki. W tym roku Uniwersytet Jagielloński stworzył dwadzieścia nowych kierunków, które, myślę, odbierają chociażby potencjalnych kandydatów na te studia, nauki humanistyczne tylko, więc myślę, że tutaj jeszcze jest pytanie o specjalizację naszego świata, że ten sportowiec ma prawo nie zastanawiać się, żeby ktoś na drugim biegunie mógł zastanawiać się głębiej, prawda, że każdemu możemy dać jakieś pole do własnej ekspresji po prostu.
no wie pani, można polemizować z pani myślą, choć uprzejmie dziękuję za tę uwagę. Ja powiem tak, to już będzie taka uwaga czysto praktyczna. Przez wiele lat miałem w radiu w sobotnie i w niedzielę takie krótkie audycje. One trwały dwie lub trzy minuty, nie dłużej. I chcę powiedzieć, że odbiór społeczny tych audycji był bardzo pozytywny dla mnie. Po prostu ludzie z przyjemnością podobno yy, słuchali tych, tych refleksji i dzielili się swoimi uwagami. To znaczy, że myśl filozoficzna jest potrzebna w społeczeństwie. Pewnie, że jej jest niewiele, bo no, świat nasz jest nastawiony na inne wartości, inne cele. Tym niemniej robimy wszystko, żeby te potrzeby ludzi zrealizować. Proszę mi nie mówić, że nie ma u ludzi potrzeby no jakby osadzenia swojego życia na jakimś trwałym fundamencie. Każdy chciałby mieć taki fundament. Filozofia to właśnie umożliwia. I druga kwestia to jest taka, wie pani, ten pośpiech, o którym wspomniałem, jest bardzo często pretekstem do tego, żeby nie myśleć.
Żeby powtarzać cudze sądy, obywać się ogólnikami, być nieciekawym. Nie mam czasu tym się zajmować. Nie mam czasu nad tym się zastanowić. Nie mam czasu podjąć ten, tego, tego wątku. Bardzo często ten pośpiech jest pewną manierą, która sprawia, że ludzie zwalniają się z filozofii, bo no nie ukrywajmy, że refleksja filozoficzna jest piękna, ale dość trudna. Tak, jest dość trudna przez swą abstrakcyjność czy ogólnikowość. Ogólnikowość. A więc yy, faktem jest, że yy, zawodowi filozofowie to robią zupełnie dobrze, ale chciałoby się, żeby potrzeby na tych zawodowych filozofów było większe. Bardzo się cieszę, że muzeum organizuje te spotkania.
Ja jeżeli jeszcze można, bo, bo tutaj teraz tak ja nie wstawałem, żeby pana profesora, tak pan, żeby pan był jednak tutaj. E, to teraz tak, bo jeszcze mamy chwilę czasu, ja mam nadzieję, bo chyba ten zegarek stoi, nie wiem, musiałbym... Nie, spokojnie, jeszcze jeżeli państwo nie są zmęczeni i znudzeni. To ja pozwolę, bo pan zauważył kilka bardzo istotnych rzeczy, nie wszystko oczywiście można poruszyć, ale to, co pan powiedział, ja się z panem absolutnie zgadzam. E, że filozofia to jest coś takiego, z czym się rodzimy i co jest nam jakby niezbywalnie towarzyszy przez całe życie. I teraz tak jak mówię o tym zepchnięciu, że idziemy na łatwiznę. Tak, bo jest łatwiej nie myśleć. E, ale tak naprawdę i ten piłkarz, i ekonomista, e, i każdy z nich myśli i bardzo często są zadziwieni, kiedy ja im mówię, no widzisz, to jesteś filozofem. E, on mówi, jak? Ja mówię, no tak, podejmujesz wybory, decydujesz. To nie jest tak, że decyzja o tym, czy ja dzisiaj pójdę, bo do, czy dotrzymam danego słowa, e, czy te kredyty będą jednak takie, czy inne. Bo to wszystko dotyczy ludzi, społeczeństwa, tak? Za które ta decyzja tak naprawdę w każdym momencie wpływa na czyjeś życie. A w związku z tym i mówimy, no bo zysk, no bo tu, bo słupki, bo coś. Nieprawda. Za słupkami są ludzie. I myślę, że filozofia to jest wszystko, cała sfera naszego życia, tak jak mówił Pan właśnie. Nie ma czegoś takiego, że człowiek jest wyzuty z filozofii, wyzuty z myślenia. Myślenie spycha, bo mu jest niepotrzebne. Jest, jeżeli mam zaspokojone potrzeby, ale nie wierzę w to, że nikogo nie szarpie w środku. No i właśnie czym jest to szarpanie w środku? Bo dla mnie kwintesencją filozofii to jest to, że mam już wszystko, ale nawet jak mam wszystko, to ciągle czuję niedosyt. I gdybym miał komuś zreklamować filozofię, ja mogę sobie pozwolić, bo nie jestem akademikiem i mnie wyrzuci z pracy. Zresztą jestem najlepszym dowodem na to, że można być filozofem nie będąc akademikiem. To tak naprawdę filozofia to jest nieustanny orgazm. Mam już jeden i wiem, że to jeszcze nie jest to. Bo zaraz pojawia się następna wizja i ona mi daje następny. I on nigdy tak naprawdę będzie, nigdy nie wiem, czy osiągnę ten ostateczny, czyli tą prawdę. Ale szczerze mówiąc, nie interesuje mnie jakiś ostateczny orgazm, bo po nim co? Tak naprawdę jest ważne, że jest to nieskończone właściwie. Nie wiadomo jak obietnica. Pan mówi, że nie ma pewnych, stałych odpowiedzi. A w ekonomii, no cóż, no zarobiłem i też chcę zrobić więcej. Być może jest to podobne, ale jednak ja nie wierzę w to, że nie ma tego szarpnięcia. Ile może pani mieć na koncie i powiedzieć, nic już mnie nie szarpie. Ile sportowiec może wygrać w meczu mieć dziewczyn, wszystkiego, żeby powiedzieć, nie szarpie mnie coś w środku, nie gniecie mnie. I ja myślę, że to jest sens mówienia i szansa na przywrócenie filozofii i do szkół, i tym młodym ludziom, bo oni przeżywają. Ale im się wysyła ich się do psychologa szkolnego, on im mówi, że wiesz, tata cię głaskał może po głowie, a może po kolanie i zaraz się go tam diagnozują na różne sposoby, że jest chory, a jego szarpie. Więc teraz pytanie, gdyby był w tej szkole filozof, to może by go nie szarpało, albo może by go szarpnęło w dobrą stronę. I taka jest moja prywatna mm, definicja i potrzeba filozofii w ogóle. Tylko pytanie właśnie, jak pobudzać, jak zachęcać, kiedy ona jest tak...
Mhm.
I właśnie to nie ekonomiści są spychani przez filozofów, tylko myślę, filozofowie zostali zepchnięci przez nauki praktyczne. Właśnie przez tych wszystkich ludzi, którzy mówią, my zarabiamy, my jesteśmy kimś, a wy co? Siedzicie tam, śledzicie, nic z tego nie macie. I jest trudno z kimś takim polemizować tak naprawdę.
Największą przeszkodą dla filozofii jest słowo oczywisty, oczywiście. Nie ma większego nieszczęścia niż oczywistość. Nic na tym świecie nie jest oczywiste. Ja zawdzięczam jednemu z polityków to, że ludzie przestali mówić oczywiste. Oczywista oczywistość na przykład. Bardzo cenię tego polityka za to, że ludzie przestali tak mówić. Otóż filozofia to jest droga, nie cel. Ma pan rację. Mianowicie to umiejętność stawiania swojego życia pod znakiem zapytania. Umiejętność stawiania tego, co się robi, pod znakiem zapytania. Filozofia to ustawiczne wątpienie w sens po to, żeby ten sens był lepszy, pewniejszy. Otóż punktem wyjścia filozofii nie musi być Sokrates czy Platon. Punktem wyjścia filozofii jest życie, poszczególne zdarzenia. Wydaje mi się, że najbardziej filozofującymi istotami są dzieci, które pytają, dla których nie ma nic oczywistego. A potem, gdy człowiek nabiera lat, to jakby to dziecko w nim umiera, a tymczasem umiera w nim człowiek. Bo najgorszym nieszczęściem jest właśnie nie być ciekawym, nie stawiać pytań, tak jak to czynią dzieci. Czym to jest filozofia? To jest dziesięć pytań postawionych przez Greków i setki tysięcy odpowiedzi na te pytania. Gdy mówię o filozofii, to często mówię tak, że dla młodego człowieka każdy wielki jest bliski. A potem, gdy dorasta, okazuje się, że to nieprawda, że nie wszyscy bliscy są wielkimi. Ale też i odwrotnie, nie wszyscy wielcy są bliskimi.
Mieć w życiu szczęście, to znaczy spotkać takiego myśliciela, który jest wielki i bliski nam, który wypowie nasze myśli znacznie lepiej niż my sami jesteśmy w stanie. I to jest ta wartość filozofii. Ktoś, kto jest wielkim i bliski dla nas. Ktoś, kto myśli lepiej i precyzyjniej, ale podobnie jak my, który pozwala nam uświadomić sobie samych siebie. Natomiast potknąwszy się o kamień, można złorzeczyć, a można pomyśleć o roli przypadku w życiu. Spotkawszy kogoś pięknego, można się zachwycić, a można pomyśleć o roli piękna. Otóż właśnie o to mi chodzi, że my, filozofowie zawodowi, jesteśmy równie aktywni jak kiedyś, tylko że spotykamy ludzi mniej wrażliwych na filozofię. Gdy staję przed pierwszym rokiem studentów i mówię o filozofii, się dziwnie uśmiechają. Fakt, że mówię dziwnie. No ale na miły Bóg, nie jestem dziwakiem. Dopiero potem przestają, bo to dla nich są dziwne problemy. Oni się po raz pierwszy w wieku dwudziestu lat dowiadują o czymś takim, co ja im mówię. No więc te problemy filozoficzne są coraz odleglejsze od młodych ludzi i to może jest powodem.
Do płaczu.
<laughs> Dziękuję.
Do płaczu.
Tak. A ja, a ja myślę, że tutaj pan profesor miał rację i rzeczywiście tak, to jest to, to, to dziecko w nas rzeczywiście.